Gdzie jest? Hejeczka widzowie, dzisiaj gramy w, właśnie jestem w Brookhaven i tam na górze jest moja mała córeczka, jest moja córka. I nie wie, bo ja mam dziś mam nową pracę. Tu możecie zobaczyć moje auto nowe, policyjne. Ja,
La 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 la.
ja właśnie ona je, ja jestem ym, właśnie w garażu i ona mnie nie słyszy, więc dzisiaj jej to przedstawimy, a jeśli, a jeśli chcecie kolejne odcinki z Brookhaven, to wciskajcie łapeczkę w górę i subskrypcję oraz dzwoneczek, jeśli chcecie dołączyć do mojej grupki Cytrynki Lili. Dobra, dajmy, że coś robimy w kuchni. Nie wiem.
Dasz mi do otwierać drzwi.
Nie czy... Ech.
Dekoruję swój pokój.
Chodź na obiad!
Dobrze, idę. Chciałam udekorować mój pokój.
A później ci pokażę moją nową pracę,
Dobrze.
gdzie dużo zarabiam. Będę ci kupować robuxy.
Tylko, tylko no udekoruję pokój.
Nie!
Tak. No to jakby
Dobra, ja już po chwili wracam. Dobra. To jedz.
mamy.
Dobra, to zjedliśmy. No to chodź do ga- chodź i pojedziemy i ci pokażę moją nową pracę.
Dobra. Czemu jest auto policyjne? Jakaś policja przyjechała?
Siadaj.
Wsiadłam. Na sygnale będziemy jechać?
Nie można, bo zostanę zwolniona przez ciebie. Dobra, zamykamy garaż.
Mamo, a czemu masz auto policyjne? Nigdy nie miałaś. To jest twoja nowa praca? Co?
Zaraz zobaczysz.
No ty jesteś nie jesteś gotowa do pracy. Mam.
Pokażę ci moje biuro.
Dobrze. Czemu przyjechaliśmy na policję? Przepraszam bardzo. No dlaczego?
To jest moja nowa praca.
Wow, ekstra! Co to tam za...
Chodź.
Kaczuszka, kaczuszka, wygraj! Wygraj! No.
Nie wchodź, przebieram się.
Wow, ale ekstra.
Dobra, już się przebrałam. Zostaw to, dziecko. Zostaw to, trzeba mieć pozwolenie na broń. Zostaw to.
Masz. Nie pata.
Dobra. Chodź.
Wow, ekstra tu jest.
Yy.
Mogę się przebrać w strój?
No ale nie ma takiego małego dla ciebie.
A zabawkowy?
No dobra, no to weź jakiś tam w szafie jest.
Jest. Tutaj mamy.
No, to weź.
I ten sam mam założyć, co ty? Tak?
Mhm. Załóż tam taki jest jeden, taki sam jak mój.
Wow, no jest! Chcę tutaj iść.
No dobra.
Mama, wziąłem kajdanki.
Zostaw to.
Chodź, chodź.
Zostaw to i chodź, jedziemy.
Do domu? Mam już cię przebrać?
Nie, popatrzymy sobie, popatrzymy tam. Czy wszyscy... Ym...
O, widzę kogoś.
Chodź tutaj. Chodź do auta.
Uwaga, bo będę strzelać.
Nie, zostaw to, chodź do auta.
Dobrze.
Zostaw tą broń, bo jak nie, to cię zostawię tu samą.
Mama, a włączysz sygnały?
Nie.
Bo chcę dźwięk zobaczyć. Włącz. Włącz.
Nie.
Włącz.
Podstopowałam.
Mama, chcę już do domu.
Dobra, to ci tam zostawię. Tam koło banku, okej?
Okej.
A ja jeszcze sobie pojadę zobaczyć, czy wszyscy są. Wiesz.
Dobrze.
Tak szybko. Dobra, no wysiadaj. Siadaj, a ja jadę, pa.
Pa.
Mhm. Mhm, nie mogę zostać. Co to? Kto tu jeździ? Kto to na środku drogi chodzi? Stać policja. Ach, uciekł mi. Trzeba na maksa przyspieszyć. O Jezu, to lepiej. To był zły pomysł. Co to za dźwięki? Zostań tam. Ale, ale pójdź. Uciekł mi. Wyjdź, wyjdź stąd. Trzeba szybko zobaczyć, kto to zrobił. Ach.
Nie strzelaj. Stać policja! Stać policja!
Mama?
A ty co ty tutaj robisz? Jestem w takim gangu, co okradamy banki. No, głośno.
Jestem w takim gangu, co oglądamy banki.
Zapraszam ze mną.
Mama!
Zapraszam ze mną. Chodź tu. Do auta.
Mm.
Mam nadzieję, że wy, widzowie, chociaż będziecie dobrzy, nie tak jak Łucja. Źli. Siadaj.
Wsiadłam do tyłu.
No i bardzo dobrze. Już ci się nie należy z przodu. A wy, widzowie, bądźcie dobrzy. Nie okradajcie banków. Tak jak Łucja to mu zrobiła. Chodź tu.
Nie, nie poszłam.
Widzicie, widzowie, lepiej nie okradać banków. Jak nie chcecie być zamknięci w moim więzieniu.
Mama, no wypuść mnie.
Bądźcie dobrzy. Pa, pa!
A teraz mnie wypuścisz? Bo ja płaczę.